Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku z jednego bloku przede wszystkim pokażę wam nową wyspę, jaka powstała na naszym serwerze i należy do mojej dziewczyny Julii, ale dodatkowo będziemy musieli stworzyć nowych villagerów, aby jeszcze bardziej ulepszyć sobie itemy. Niech każdy teraz kliknie suba z dzwonkiem oraz wpadnie sobie na sklep www.abrayt, pierwszy link w opisie. A tutaj, jak już widzicie, jest mój przyjaciel Elvisokoks.
Prężę muskuły, elo!
Słuchajcie, akcja jest tego typu, że jak sami widzicie, mam 41 level i dodatkowo w mojej eksperce, którą właśnie między innymi z Elviso budowałem, uzupełniłem, słuchajcie, totalnie wszystko kaktusami, abyśmy zebrali jeszcze większy level.
Robi wrażenie.
Tutaj jest wyspa Julii, więc będę musiał ją wam pokazać, a tutaj Elviso właśnie przed chwilą chronił zombie villagerów, żeby po prostu nie zniknęli, bo wiadomo, że moby znikają, kiedy się nie stoi obok nich. Na dole mamy alchemików. Oczywiście u nich można kupić czy to zaklętą butelkę, żeby dostać właśnie expa, czy enderperły, czy inne duperele. Piętro wyżej natomiast mamy, słuchajcie, rymarzy, czyli ziomeczków od skóry.
Rymarzy? Pierwsze słyszę.
Tak, to się po polsku nazywa rymarz, to jest strasznie mocna nazwa, ale mamy krowy, mamy skórę, więc możemy im sprzedać.
Co jest?
Oni jeszcze nie są do końca wyewoluowani, ale w tym odcinku będę chciał się tym zająć. Piętro wyżej mamy ziomeczków oczywiście od zbrojek, którzy już zaczęli nam dawać, czy to diamentowe, enchantowane rzeczy, czy tutaj właśnie, czy jakieś po prostu żelazne, inne tam śmieci, to także, to są, wiecie, lamusy, więc oni różne rzeczy dają.
Zbrojmistrze.
A tutaj właśnie, słuchajcie, dwójka nowych villagerów i nawet postawiłem pulpity, więc słuchaj, ja ich zaraz uleczę. Twoim zadaniem będzie przypilnować ich, aby oni nie zniknęli. I następnie będzie twoim zadaniem wybudować tutaj sobie jakiś mostek, na przykład, nie wiem, tu rozbijasz sobie szybę, wbijasz normalnie na rejon, jakbyś sklep okradał.
Wie kierowniku. No.
Pamiętajcie, nie okradajcie sklepów, bo psy przyjadą i nie będzie...
Nieraz się zdarzyło. Znaczy nie, nic nie mówiłem.
Ja nic nie mówiłem, na pewno nie będziesz ze mnie przychodził.
Ja też nie.
I słuchaj, będziesz musiał tak długo psuć ten pulpit, aż wypadnie ci naprawa, czyli mending, bo ja straciłem villagera, u którego miałem naprawę.
Okej.
No wiadomo, mam tutaj na kilofie naprawę, ale już nie mam tego villagera.
Takie buty, spoko.
A i w ogóle, ej, patrzcie jaka jazda! Mam jajo przyzywające niedźwiedzia polarnego, bo wykopałem już 7200 klocków, słuchajcie, 7000!
Uuu!
Ej, a powiedzieć ci, jak robi flaming?
Ten to nakopał się.
Pokazać ci, jak robi flaming?
Nie. Dlaczego nam to robisz?
Nie, nie robi tak flaming, nie? Nie?
Nie.
Nie? Dobra, to tylko prośba, nie cofajcie tego filmu wstecz, nie słuchajcie, jak robi. Dobro, słuchajcie, złoto, tak. Bierzemy, słuchajcie, złoto. 16 sztuk na złote jabłuszka. Czy ja mam tutaj złote jabłka? Nie, nie mam tutaj złotych jabłek. Dobra, lecimy, o do mąż! Będzie leciał 130 metrów, telemark! Czy tu są... Jezu, tu nie ma jabłek, dobra. No to skoro nie ma jabłek, to słuchajcie, trzeba się Żartuję. Wiecie, co się robi, jak nie ma jabłek? Bierze się fajerwerki, wchodzi się na skrzynkę, skacze się ze skrzynki, leci się na wyspę Bobżdyl Minecraft i zabiera się od niego jabłka. Dobra, on ma tutaj magazyn, pamiętacie? On ma tutaj magazyn. Tutaj widzę, że jest skrzynka z jakimiś jedzeniami, więc uwaga, wbijamy się do środka.
Tutaj nie, on nie ma jabłek. Ej, rozumiesz, że frajer nie ma jabłek? To nie jest możliwe.
Ani jednego?
To nie... Dobra, no to idziemy kogoś innego okraść, spokojnie. Tak, zaraz wam pokażę tą wyspę Julii, bo to jest wyspa mojej dziewczyny Julii, więc wszystko zaraz wam pokażę, ale naprawdę, najpierw musimy uleczyć tego villagera, słuchajcie.
Ale Abra!
Co? Co ty chcesz?
Nie rozumiesz jednego faktu, że ty masz z nami sojusz od kilku dni, więc możesz sobie wziąć ode mnie jabłuszko albo od Agentixa, albo od Maciocha.
No! Dobra, wbijam właśnie do agenta i próbuję go okraść, tylko mu nie mów, dobra? O! Ma jedno jabłko, spoko.
To nie kradzież.
A tutaj czy ma drugie? No Jezu, no dlaczego wy nie macie jabłek? Powiesz... Abra, ty też możesz być jabłek. Nieważne. No i od El Wuzio Frajerinho, słuchajcie, dostaliśmy drugie jabłuszko z jego wyspy, więc spokojna głowa. Teraz możemy sobie jak najbardziej stworzyć dwa złote jabłka, no bo jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to villagerów, zombiaków ulecza się tym, że rzucasz mu potkę na słabość, a następnie klikasz go złotym jabłkiem i on się naprawia. O, dobrze robisz, dobrze. To co ty klepę chcesz? Naprawdę z aberką chcesz klepę?
Co chcesz? To? Co bijesz się ze mną?
Naprawdę chcesz z aberką klepę?
Bijesz się?
Ty wiesz, że ty na łeb upadłeś, człowieku, ty się dobrze czujesz?
Nie, jeszcze nie. <laughs>
Ty no chłopie, ty naprawdę jakieś, nie wiem, jakieś problemy chyba masz.
El Variato dzisiaj.
Ej, dobra, słuchajcie, gdzie mam potki na słabość? Dobra, słuchajcie, ogarnąłem sobie butelki, ogarnąłem sobie sfermentowane oko pająka i do tego wszystkiego bierzemy jeszcze proch, żeby potka była rzucana. Bo będziemy, słuchajcie, po prostu tworzyć, wiecie, z butelki zrobimy butelkę z wodą, wkładamy to oczywiście do naszego stołu, do jakby, wiecie, tej alchemii całej, no nie, tylko czekajcie, jeszcze właśnie zgarnę sobie wodę, dodajemy sfermentowane oko pająka, to nam da potkę na słabość i do tego jeszcze wszystkiego musimy zrobić, żeby była rzucana, więc spokojnie ogarniane jest tutaj, patrzcie, statyw alchemiczny i teraz wszystko nam się tworzy. Dodajemy to i będzie, słuchajcie, wszystko grało, ale jeszcze w międzyczasie, słuchajcie, pokażę wam właśnie, że ogarnąłem sobie tutaj tą farmę w ten sposób, żeby po prostu wszystko było uzupełnione, bo chciałem ogarnąć też, słuchajcie, jakieś lepsze itemy. Mam 41 level, więc możemy naprawdę dużo zrobić, a tutaj widzicie, poprzepalane, słuchajcie, wszędzie, w każdym piecyku jest poprzepalane i słuchajcie, węgiel drzewny.
Me.
W praktycznie każdym piecyku jest węgiel drzewny, no nie w każdym, bo na przykład, o, w tym jest zwykły jeszcze, ale ogarnąłem bardzo dużo węgla drzewnego dzięki temu, że Juli w wczorajszym odcinku wykopała sporo drewna. No i poprzepalaliśmy to wszystko, więc widzicie, można to wszystko powyjmować i dostać dużo levela.
Me.
Co ty tam szczekasz? Co ty tam jeszcze chcesz?
A wiesz, jak robi koza?
Dawaj, robi.
Miau.
Nie, nie, nie robi miał.
Miau.
Wydaje mi się, że nie robi miał.
Nie znasz się.
Dobra, słuchaj, ja tutaj tak, dodaję proch strzelniczy i teraz jedziemy. W ogóle to się chyba nie nazywa proch strzelniczy, tylko po prostu proch, no ale niech będzie. Gunpowder jest po angielsku.
Gunpowder.
Dobra, bierzemy to i słuchaj, ja ci uleczę tych villagerów. A mogę w ogóle tobie łeb uleczyć, chcesz?
Stary, myślę, że jest teraz za późno.
Stary, nie, myślisz, że jest za późno, żeby ci łeb uleczyć?
Ewidentnie jest za późno.
Mhm, tak coś czułem, no chyba temu panu już nic nie pomoże, no.
Ten mój łeb to już, wiesz, ma ponad 30 cm i robi wrażenie.
Robi wrą... A skąd wiem?
Zbyt dużo TikToka.
Bo mierzyłem! Dobra, wbijam się, stary, tam do ciebie. Co ty na to?
Pijaj mordeczko.
Stary, będziemy mega best friend forever. Patrz, biorę tutaj, patrz.
Ale my nimi już Aberka jesteśmy.
Robię, patrz. Puu!
Osłabiłeś mnie!
Puu! Puu!
Puu! Dobra, i twoim zadaniem jest teraz poczekać, aż te lamusy się uleczą i u jednego z nich zrobić, no, ten naprawę.
Ale jak się ulecza sam od siebie?
Stary, ty miałeś zrobić tutaj mostek, żeby móc w ogóle skopywać te pulpity, a ty tego nawet nie zrobisz.
Mi chyba tam choćby jakoś częstą.
Tak ty chcesz skopywać ten pulpit?
A mostek! W tą stronę, a nie w dół!
Dobra, no to słuchaj, ty se tam baw się dobrze, no nie, Elviso? Trzymaj się w takim razie, a ja idę moim drogim widzom pokazać, jak wygląda wyspa Juli Minecraft.
Dobra, nara.
Dobrze, szanowna widownio, sytuacja wygląda tak, jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, no to jest w ogóle jest bardzo spoko, to jesteście wtedy sztos z ziomkami, jak nie oglądaliście, to możemy się delikatnie pokłócić, więc lepiej obejrzyjcie. Juli we wczorajszym odcinku na sam koniec zapytała się, czy ona mogłaby dostać swoją własną wyspę. Czy ty możesz choć przez chwilę zostawić mnie? No zostaw mnie, bo cię naprawdę zaraz rozwalę.
Nie. To boisz się, Elvisa, boisz się.
Zaraz będzie Nie no, naprawdę, nie radzę ci, nie radzę ci, bo zaraz dostaniesz tak w papę.
Mi nie radzisz, lamusie?
Dobra, no i w takim razie jest wysadzana wyspa Elviso.
Raz nie trafiłeś. Nie masz prawa.
Masz przeprosić teraz Aberkę biednego. Przeproś Aberkę biednego. No przeproś.
Abelka, przepraszam.
Dobra, i tak cię zrzucam w sumie, wiesz? I tak...
<laughs> Elo.
Sam spadłeś! Nie, nie chciałem żadnych przeprosin, jesteś lamusem i tyle. Słuchajcie, w każdym razie Juli się pytała, czy może otrzymać własną wyspę, więc stwierdziliśmy, że za wyspą Maciocha jak najbardziej jest miejsce. I słuchajcie, chyba nikt nie przewidział, że ona w ciągu jednego dnia, w sumie jednej nocy, bo my to nagrywaliśmy w nocy, tak, ona ogarnęła sobie bardzo dużo rzeczy, znaczy...
To zbuduje wyspę, nie? Plot twist lepszą od wyspy Agentixa.
Inaczej, ja mam mega dużo wykopanych bloków i bardzo dużo bloków dałem jej, ale dał też jej dużo bloków Agentix, który też ma ponad 2000 bloków wykopanych, a więc spokojnie ogarnęła sobie, wiecie, z różnych bloczków i to wygląda fajnie. Przede wszystkim mostek. Naprawdę spoko. Nie do końca jakby kumam, dlaczego akurat tutaj są półpłytki, słuchajcie, takie nederowe, ale jakby okej, niech będzie. To jest jej wizja artystyczna, więc jakby spoko.
Ona żyje w swoim świecie.
Tak samo ma na Milionowicach, że ma taki, powiedzmy, to fioletowy kolor, no nie? Więc spoko, to jest to drzewo z netheru. Zrobiła sobie tutaj mostek, bo ja jej właśnie tak pocisnąłem tutaj koblem i teraz tak, wchodzimy na jej wyspę, a jej wyspa jest naprawdę dość mocno rozbudowana.
No i gitara, mordo.
Przede wszystkim użyła klocków, które do tej pory wszyscy mieli gdzieś, składowali w skrzynkach i nikt tego nie używał. Chodzi oczywiście o te Mossy Stone briki, te klocki, które są użyte do twierdzy w Endzie. No nie, wiecie, ta twierdza, gdzie masz portal do Endu.
Stary, zacznijmy od tego, że Juli się bardziej postarała niż Agentix przez całe 2 tygodnie.
Naprawdę spoko to wygląda. No, co? No właśnie, ej, mega to jest mocna jazda. Tutaj patrzcie, jedno drzewko, tutaj jakieś drugie drzewko, tutaj jakieś trzecie drzewko, po prostu sobie stoją drzewka i tak dalej, no bo wiadomo, no ona nie robi tego, żeby zbierać drewno, tylko raczej, żeby sobie stały, no bo jakby chciała, to pójdzie po prostu do mojej, no nie?
Dekoracyjnie, no.
Czy villagerowie się uleczyli? Chyba jeszcze nie, bo tam widzę, że jest zielony ziomek. Dobra, ale tutaj są, słuchajcie, piecyki, w których, patrzcie, są bloki węgla, więc pytanie, czy Juli się nauczyła robić węgla, czy po prostu, znaczy bloki węgla, czy po prostu
To, ej, wait, ona ma bloki węgla, a nie węgiel?
zajumała. No właśnie, stary ma bloki węgla, ale...
Czekaj, bo, stary, bo ja miałem w piecach sporo bloków węgla właśnie.
Może tu było kradzione, ale ja nic nie widziałem, więc ja nic nie powiem. Nie jestem 60, więc nie będę takich rzeczy wygadywać.
Ja jestem 50.
Nie wiem, słuchajcie, co tutaj robi blok brodawek. Ej, ale tak naprawdę, jakby, nie wiem, czy ktoś to po prostu postawił przez przypadek, czy co, ale stoi sobie blok brodawek, więc niech sobie stoi. Są krowy, Są kurczaki, jest, słuchajcie, siano. I to jest strasznie mocne, że bloki się, tego naprawdę jest mega dużo. Oczywiście, no wszystko pewnie z mojej farmy, czy tutaj z okolicznych farm, ale wiecie, możemy sobie pomagać, więc jeżeli ona zebrała sobie zboże i po prostu naprawiła tą farmę, to dlaczego by nie?
To się nazywa mieć wpływy.
Więc są kury, są krowy, jest zboże, tutaj jest creeper, więc wypadł frajer. Dobra, okej, rozwalone.
Ja go zaraz wyjaśnię z łuku mojego.
Słuchajcie, tutaj jest, patrzcie, też farma, no ale tą farmą raczej chyba nie nazbierałaby aż tyle, słuchajcie, zboża, żeby zrobić tyle tych snopów siana.
Ty kierownik.
Ale tutaj patrzcie, jest normalnie pusta jeszcze jakby przestrzeń, więc chyba Juli będzie się rozbudowywała i podoba mi się dosyć, że to, słuchajcie, z tych samych bloków robione, co moja wyspa.
Trawa jest.
No bo moja wyspa też, sami widzicie, jest taka właśnie różowawa i tak dalej, więc całkiem spoko. Tu są kolejne drzewka, czyli powiedzmy taka mała farma drzewek, no nie? Bardzo spoko. No i tutaj, słuchajcie, woda. Wydaje mi się, że to ma być po prostu tak na zasadzie, wiecie, zamku. Zresztą to ma taki kształt trochę zamku, że patrzcie, tu jest jakby baszta, tu jest baszta, tu jest woda i pytanie, czy ona jest bardziej po to, żeby nie spaść, że jakbyś spadł, to po prostu możesz sobie wrócić na górę, czy bardziej to jest po to, żeby po prostu było ładnie. Ale wchodzisz sobie tutaj normalnie po schodkach na górę, no i tak, są dywaniki, słuchajcie, spoko, dywaniki z wełny, wiadomo, no my mamy bardzo dużo pajęczyn, więc jesteś w stanie zrobić wełnę, okej. Natomiast tutaj są, słuchajcie, skrzyneczki, jeszcze w tym momencie puste, z tego co wiem, ta jest zawalona itemkami, więc zaraz ją zobaczymy, ale widzicie, craftingi, pochodni, nawet łańcuchy, słuchajcie, tutaj, więc całkiem spoko. Drabin, a to w ogóle strasznie mocno, to nie wiem, to chyba ma być jakiś design, przynajmniej tak mi się, słuchajcie, wydaje. No ale tak, schodki w stylu Julii, które lewitują trochę w powietrzu, całkiem spoko tutaj to wygląda, więcej szybek, no i słuchajcie tutaj, że tak
Siema, stary. Trawa jest, leć w kimę. Bo chcę zrobić mending. To siema.
dobra, aha, bo widzę, że oni są już uleczy. Ej, ale to... On se wyszedł z serw... No dobra, no to idę spać w takim razie, ale dlaczego ja idę tutaj u Julii? No to przecież ja będę miał tutaj teraz respa, to nie ma żadnego... A wiecie, jak robi flaming? On robi... Nie no, chyba tak nie robi.
Elo.
Dobra, w każdym razie tutaj, słuchajcie, właśnie ta jedna wieżyczka, druga wieżyczka, nie da się nawet na nie wejść, jakby to trochę dziwne, ale tak czy inaczej, słuchajcie, musicie przyznać, to jest strasznie mocne, że ona w ciągu jednej doby coś takiego zrobiła, no i ma bardziej rozbudowaną teraz wyspę niż przed Agentix. To jest dla mnie mega, mega porąbane, bo wiele osób pisało, że po co Juli wyspa, jak ona i tak nic nie zrobi.
<laughs> Ale to jest dobre. No i zszokowała
No i zrobiła. Dobra, Elviso, wbijam się teraz do ciebie, bo chcę zobaczyć, będzie ten mending, czy nie będzie tego mendingu?
Co jest, Byniu? Wiesz co, właśnie zacząłem, więc no tak ciężko na razie. Ale lecimy.
Dobra, ale ja muszę zobaczyć, czy będą zniżki. Czekaj, czekaj, będzie zniżka? Ja mam zniżki, tak, mam u niego zniżki.
Ja nie mam.
U tego jest też morska fortuna. Okej, co to jest w ogóle morska fortuna, stary?
Morska fortuna. Jest na wędkę.
To, no to znaczy, skumałem, ale wiesz, ja mam Minecrafta po polsku od bardzo niedawna. Dobra, no to w każdym razie, stary, ty sobie coś tutaj takiego rób. A ja, słuchajcie, muszę się w tym momencie zająć moimi itemami. Powiecie, ale Abra, ty masz naprawdę dobre itemy, no bo wszędzie jest nederycik i tak dalej, i tak dalej. No ale słuchajcie, powiem szczerze, że na przykład z tym łukiem mam spory problem, bo w tym momencie na przykład nie mam strzał w ogóle. Przez to, że na ten łuk trafiła naprawa, no to niestety nie jestem w stanie dodać infinity, czyli nieskończoności. I bardzo chciałbym sobie zrobić nowy łuk, który będzie sprawiał, że nie muszę zbierać strzał, dlatego że ja strzał za bardzo nie mam jak tworzyć. Pozbyłem się kurczaków, które mieszkały w tym miejscu.
Stary, tak w sumie mam pomysł.
No co, jaki ty masz pomysł?
Bo nie wiem, czy wiesz, ale jest taki gościu, który jest łucznikiem, jeżeli chodzi o villagerów, i on za jednego emsa daje ci 1/4 staka strzał.
Aha. No jest.
Niezłe. Tutaj w dodatku, słuchajcie, co jest absolutnie najgorsze, nie mam odrzutu. Ja rozumiem, że punch, czyli odrzut na łuku, może nie jest najbardziej przydatną rzeczą na całym świecie w normalnym świecie minecraftowym, ale na naszym skyblocku to jest szalenie ważne, żeby kogoś odrzucać, więc ja będę musiał, słuchajcie, skraftować sobie nowy łuczek, tylko najpierw pójdziemy.
To jest coś. Me. <laughs> Jak maluch normalnie.
Dobra, przyszedłem do Bobo, słuchajcie, ukraść troszeczkę nitek, no bo będę potrzebował zrobić nowy łuk, no nie? Znaczy, ja wiem, że ten łuk jest dobry, ale ja mogę go, słuchajcie, albo oddać Juli, albo komuś sprzedać. No, moc 5, płomień, niezniszczalność, komuś się przyda, prawda?
Mi. Ja. Ja.
Tutaj jest bardzo dużo strzał, powiecie, ale ja nie mogę tego zabierać, serio, bo Bobo w końcu się ogarnie i się wkurzy. Mogę też ewentualnie, słuchajcie, stąd podkraść łuki, ale jeżeli bym to zrobił, no to też nagle z tych skrzynek zaczną znikać itemy, więc ja po prostu zabiorę sobie bardzo grzecznie, tutaj, nie wiem, pół staka, słuchajcie, tych nitek, zrobię sobie z tego kilka łuków i je zenchantuję, licząc na to, że właśnie wleci mi, słuchajcie, i nieskończoność przede wszystkim, żebym nie musiał nosić wielu strzał, mimo że można je kupić, to nie chcę nosić przy sobie kilku staków strzał, to w dodatku, słuchajcie, jeszcze bardzo chciałbym mieć ten odrzut, bo to jest jedyna rzecz, która naprawdę jest mega potrzebna. No gdyby ktoś mi tutaj akurat leciał, to mogę go mega daleko odrzucić. A aktualnie, kiedy z kimś się klepie nauki, no to co, po prostu on obrywa i tyle, i nikt nie ginie. A ja bym chciał zrzucać tutaj typów. A, tutaj jeszcze, słuchajcie, 8 odłamków nederytu, więc oczywiście sobie to zabieram i włożę sobie to do swojej skrzynki. W tym momencie mam 12 nederytu, więc też całkiem spoko, ale teraz, tak jak mówiłem, chcę łuk zrobić, tylko że jeszcze tak, skrzyneczki, książeczki, co jest, byczku?
Abra.
Co tam się dzieje?
Chodź na chwileczkę.
A co tam się u villagera dzieje takiego nadzwyczajnego?
A u niego nic, ale mam inną sprawę.
No jaką ty masz inną sprawę? Czekaj, biorę już tutaj książkę, już do ciebie, stary, lecę.
A chodź, tylko zobaczysz.
Czekaj, ale gdzie ty jesteś? A jesteś u villagera? No to jaką ty możesz mieć inną sprawę, jak nie z villagerem związaną?
Tak. No bo Mordini jest taka sytuacja.
No? No jaka?
I warto było, żebyś tutaj zerknął na chwileczkę.
No idę, no ale jaka sytuacja?
Ale z drugiej strony wejdź, tutaj obejdź.
A co, że...
O.
A że pulpit się zbagował czy coś? O co chodzi?
Obejdź, o.
No ale o co chodzi? Co ty naprawdę próbujesz? Elviso, ty lamusie!
<laughs>
I ty naprawdę marnujesz biedny czas, a biednego Aberki. W ogóle patrzcie, jak potężny od spodu jest zamek Elviso.
Ale to na żarty było. To nie jest giga turbomocny.
Ej, to jest strasznie mocne, jakie to jest wielkie.
<laughs>
Ja cię kręcę, jaka to jest padaka. Ej, dobra, wracam sobie.
Stary, teraz sobie weź poleć do góry.
Ej, aż zobaczę to, naprawdę, no bo...
Porównuj ze swoją wyspą.
Wow, znaczy to jest puste, więc jakby stary, i tak moja wyspa jest 10 tysięcy razy lepsza. Masz tego świadomość, nie?
Nie jestem przecież lepszy, no saberką, sorry.
Ej, kurde, chciałem w ciebie postrzelać, ale stary, nie mam strzał, to jest trochę najgorsze. Dobra, miałem zrobić ten łuczek, tak?
No widzisz.
Więc weźmiemy sobie, słuchajcie, tutaj troszeczkę drewienka, przerobimy sobie troszeczkę to na patyki i będziemy musieli to enchantować, więc lecimy, słuchajcie, tutaj z tym matikiem. A będziesz chciał ode mnie odkupić ten łuk w takim razie?
Wiesz co, z chęcią.
Dobra, a jak ci tam idzie ten mending, bo to jest mega ważne akurat.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ale tak w ogóle nic nie wypada, czy jak to jest?
Tak średnio bym powiedział, tak średnio, średnio dzisiaj, średnio.
No dobra, ale ty w ogóle to coś robisz, czy nie robisz, bo jak...
No non stop go można szukam, jakbyś się zauważył.
No właśnie nie wiem, stary, trochę ci nie...
Miałem już Efficiency 5, miałem już nawet Power 5, miałem już nawet wszystko.
Power 5 nawet było?
Tak, ale nie było mendingu jeszcze.
Jaka jazda, ej, to już jest strasznie mocne. Dobra, tutaj mam lazurycik, więc słuchajcie, zabieram lazurycik i w takim razie możemy sobie zacząć tutaj enchantować nasze łuki. Uderzenie 1?
Jak ty kupisz dwa i połączysz, to masz farta.
Uderzenie 1 to jest... Ale to jest punch?
Tak.
Po polsku punch to powinien być odrzut.
Patrz to uderzenie. Nie, bo odrzut to już jest na mieczu, stary, więc nie może być.
Uderzenie? Okej, rozumiem, znaczy wiesz, ja...
Mending!
Masz mending?
36 emeraldów.
Dobra, trzy... Aha, bo ty nie masz...
<laughs> Ale to jest zdzierstwo.
To czekaj, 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 bo ja mam promkę. To ja już lecę w takim razie do ciebie. Sekunda, sekunda, bo już musimy to zaklepać, no nie?
Masz obniżkę, no.
Już stary lecę tutaj, lecę!
Tak.
Do Małysz z telemarkiem wylądował! Dobra, okej, patrz stary, jestem. Idę do ciebie, idę, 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 idę.
Chodź na balkonik.
Dobra, okej, i który? Naprawa za 11. A da się mieć naprawę za 1, co myślisz?
Ojejku.
Brać? Ja bym chyba wziął.
No bierz, stary, bierz.
Dobra, to biorę.
Masz diamentów po emeraldy.
A w takim razie co robimy u drugiego?
Stary, w ogóle zobacz, co się z nim tutaj stało, coś innego z tej strony.
Ale co się takiego z nim stało?
On tu jakby tak wystaje poza tego. O.
No nie, no Elviso, ty pajacu, no!
<laughs>
A możesz już zepsuć to?
To, masz jakiś problem?
Zamiast się bawić w wojnę maberką.
A mogę, jak ładnie poprosisz.
Ej, słuchaj, w takim razie musimy się zastanowić, jaki robimy kolejny. Ja myślę, że niezniszczalność 3, bo to się dodaje na wszystko, co?
Tak, racja.
To co, zrobisz kolejnego na niezniszczalność 3 tego villagera?
Racja. Mogę już lecieć z nim, no. Zobaczymy, czy się uda.
Dobra, no to w takim razie stary rób, a ja tak, mam, słuchajcie, pierwszą naprawę od naszego nowego villagera, więc bardzo dobrze. Oczywiście nie będę dodawał jej na łuk, no bo wtedy nie będzie dało się dać tej nieskończoności, ale teraz będę chciał się, słuchajcie, zająć właśnie tymi wszystkimi łukami i tak dalej, więc sobie obczajmy tutaj ładnie, pięknie, co trafia też na książeczkę, bo wiecie, jeżeli nie mamy tutaj nic na łuku sensownego, to może na książce akurat by nam tutaj wleciało. No, uderzenie 1.
Stary, stary!
Co masz? Co?
Niechcący go wyjaśniłem.
No nie, no Elvis, akurat w to ci nie uwierzę.
Chodź tu szybko.
No nie, akurat w to ci, stary, nie uwierzę.
Ojej, ej, sorry, stary, nie chciałem.
Stary, ale ja widzę ich przez okno. Obu widzę przez okno.
Nie widzisz go. Nie.
No co za lamus i ty naprawdę...
Wyjaśniłem go.
Zresztą twój to, wiesz, ton to takie, tak nie za bardzo bym w to uwierzył. Dobra, ej, biorę to uderzenie 1, biorę to uderzenie...
No bierz, bierz.
Sam punch 1 za 30 leveli. Sam punch 1 za 30...
Co jest?
Co?
Excuse me, to trochę przegięcie.
Ej, to jest naprawdę... Przeszycie 3. Serio?
To jest na kuszę, stary.
Moc 3.
Ja tu mam multishot jeszcze.
Nie wierzę, dobra, ej, patrzę dalej. Wydajność pod wodą.
Protection 4, ojejku.
Wydajność pod wodą, moc 2. No, dobre itemy, co? Naprawdę dobre te łuki w takim razie.
No, o.
Wydajność pod wodą, moc 3 już trochę lepiej, no nie?
Channeling.
Moc 3 już trochę lepiej. Tu jest dalej przeszycie, a tu jest dalej moc... Ej, może bym wziął tą moc 3, bo może z tym siądzie coś, czy nie?
Infinity.
Myślisz, że nie?
Powiem ci, że nie siądzie, nie?
Myślisz, że nie?
Nie siądzie, mówię ci.
No dobra, no to stary biorę w takim razie. Moc 3 i niezniszczalność 3, no ja cię kręcę, no.
No i pan Paweł.
O, płomień!
Uuu.
No to z tym czasem siadają dobre rzeczy, no nie? Czasem siadają dobre, ale ja tutaj jeszcze patrzę na książkę, słuchajcie, ochrona przed ogniem to nie.
Czasem tak.
Wielostrzał to jest na kuszę, to nie. I tutaj, a też jest to przeszycie, no bo to znaczy jest level.
Punch 2 mam.
Ej, dobra, biorę ten płomień, co?
Ej stary, bo ja mam tutaj punch 2. Chcesz?
Masz pancza 2? Nie, albo to jest jednorazowe. Nie, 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 nie chcę, nie chcę.
Ta.
Niezniszczalność i płomień, okej, czyli po raz kolejny, no nie wierzę, no. Zmora stawonogów, co myślisz? Nie?
Współczuję.
Nie podoba ci się zmora stawonogów? Nie, nie.
Trochę bardzo współczuję. O kurde!
Nie brałbyś? Co masz?
Teraz tego stary serio wyjaśniłem.
Ale no na pewno go nie wyjaśniłeś.
Jak niszczyłem pulpit siekierą.
Elviso, lamusie, ja ci w takie rzeczy nie uwierzę. O, moc 4.
Stary, ja ci zapłacę, to jakby spokojnie.
Brać? Biorę, moc 4 biorę. No i sama nie...
Okej.
Jezu, jakie to są beznadziejne rzeczy.
Stary, ja ci za niego zapłacę, że go wyjaśniłem. Sorry, nie chciałem.
Elviso, wiesz, że ja ci nie uwierzę w takie rzeczy, nie?
No to chodź zobacz, tam mają nawet Bristol story.
Jakby gość gada jakieś bzdury, ale po co ty to gadasz, stary, jak ja ci nie byłbyś w stanie go rozwalić.
Nie chciałem, stary.
Nie byłbyś w stanie, bo wiesz, że ja bym cię zbanował na tym serwerze.
Ale to było niechcący siekierką, jak niszczyłem stolik.
Nie zrobiłeś tego, Elviso.
Przepraszam.
Elviso, wiem, że tego nie zrobiłeś. Dobra, słuchajcie, w każdym razie moc 3 dobijamy sobie w takim razie na 28 levelu, czy nawet na niższym i będzie, słuchajcie, co łączyć. Po prostu będzie co łączyć. Nieskończoność!
Uuu!
Na 24 levelu!
Ty to masz farta, ci powiem, stary. Ty to masz farta.
Ej, wiesz jak robi flaming?
Lepiej nie.
Ej, to jest za mocne! Moc 3, niezniszczalność 3, nieskończoność!
Co jest?
Dobra, a gdzie jest mój odrzut? Wiesz, gdzie jest mój odrzut? Nie.
Chciałeś? Nie chciałeś.
Stary, chciałem odrzut. Chcę mój odrzut. Gdzie jest mój odrzut?
Nie chciałeś, odmówiłeś mi.
No dobra, ale na... No przebicie 4...
Oferowałem ci odrzut.
Naprawdę przebicie 4. Ej, dobra, słuchajcie. Ja muszę teraz zrobić coś takiego, że będę musiał to połączyć.
Infinity.
Czyli tak, weźmiemy to. Weźmiemy też, słuchajcie, to. Weźmiemy to. Natomiast tak, tutaj weźmiemy to i uderzę. Ej, no wszystko muszę ze sobą połączyć. Przecież ja nie będę miał nawet tyle leveli, no kurde bele.
Ja mam, stary, jak chcesz sport level, bo masz 37.
Masz 37, no dobra, no to słuchaj, zrobimy na razie tak.
Te cegiełki podpalałem na swój zamek.
Weźmiemy teraz, to jest 12 level. Okej, wezmę sobie ten 12. Będzie moc 5, niezniszczalność 3, nieskończoność. Do tego dodajemy płomień, który kosztuje 13 leveli, ale ja mam strasznie dużo butelek, bo ja mam u tych villagerów, no wiadomo, że bardzo, bardzo dużo, więc dobra, słuchajcie.
Oho. Wiadomka.
Dodajemy tutaj 13 level, okej, teraz na pewno będzie 13 level, więc... No ta jajko chciałem połączyć w kowadle, no super. Dobra, będzie płomień, okej.
Oj, stary, mam taką teorię.
No i mam teraz to uderzenie. Więc stary, w jakiś sposób muszę zrobić kolejne uderzenie. Powiedz mi, jak mam zrobić uderzenie 1?
Nie wiem, stary, ale mam mocną rozkminę.
Dawaj, jaką?
To jeśli w Minecrafcie jest tak rzadka książka, że nikt o niej nie wie, bo jej nikt nigdy nie trafił?
Dobra, ale myślisz, że chodzi o enchant, którego nie znamy? Czy że na przykład jest 5 enchantów naraz i że jest na tyle rzadka?
Czyli, że ten, którego nie znamy.
Okej, no to na pewno byłby gdzieś zapisany w grze i każdy by o tym słyszał, stary, no nie?
Oho. A, no tak.
No chyba by tak było, nie? Czy myślisz, że nie?
Tak samo jak o tym słynnym zielonym aksolotlu.
No stary, on akurat istnieje, z tego się nie śmiej.
On tam gdzieś siedzi, nie?
No stary, a ty nie możesz się z niego śmiać. Dobra, biorę niezniszczalność. Aha, nie mam nawet levela na to. Dobra, słuchajcie, dobijamy sobie tutaj level i teraz tak.
Ej, stary, bo jest Unbreaking, ale jest tylko dwójka.
Nie, stary, Unbreaking 3 musi być. A słuchaj, powiedz mi, jesteś może mniej więcej z taką wiedzą, na jakich levelach mógłby wlecieć punch? Czy nie bardzo?
Punch?
No? No wiesz, o, ten odrzut na łuk.
Myślę, że tak wiesz. Od tego środkowego levela.
No dobra, a na przykład jakbym 20 sobie wziął?
Enchantingu.
To jest szansa, czy nie?
Myślę, że na luzie.
No bo wiesz, o co chodzi, mi wystarczy punch 1.
Na luzie. Bo to nie jest jakiś tam mega mocny enchant, jakby to jest serio po prostu zwykły enchant według gry.
Biorę. No sama niezniszczalność, no dobra, od razu biorę i disenchantuję, no nie?
O, tu mam właśnie punch 2. Znowu.
Masz puncha 2? No ale nie, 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 stary, naprawdę nie, naprawdę nie.
Mam. <laughs> Dałoby się, co?
No przydałoby się, ale niestety nie. Dobra, patrzę dalej w takim razie, patrzę dalej tutaj.
Unbreaking 3, jest!
Masz Unbreaking 3?
Chodź stary, 21 emeraldów u mnie.
Dobra, zaraz, stary, przyjdę, ale ja tutaj patrzę dalej jeszcze po tych łukach, no nie? Więc sekundka, sekunda.
To zaraz zniknie.
Ochrona przed pociskami, niezniszczalność i moc. Dobra, tutaj niezniszczalność, moc. Tutaj odrzut 2 za 24 level.
Jest!
No to stary, poczekaj, daj mi sekundę, ja sobie tutaj to dobiję.
Eureka! Spoko.
Idealnie sobie tutaj dobiję, patrzę. I powinno być. No br, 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 br. Jest, dobra, okej, i teraz... Nie mam lazurytu. Nie mam na to lazurytu, rozumiesz to?
Ja mam, stary, wbijaj do mnie.
Ale masz przy sobie?
W skrzynce mam.
W skrzyn... No czyli mam iść do ciebie. Do domu.
To ty ogarnij książkę, a ja polecę.
Słuchajcie, mam lazuryt, więc robimy teraz tego puncha i wbijam się zaraz do Elviso. Mam emeraldy, mam, słuchajcie, wszystko.
A wiesz, co jeszcze robimy?
Co masz? Co robimy?
Wrażenie!
Robi wrażenie! Dobra, słuchajcie, czyli tak, mogę sobie nie, to uderzenie jeden zostawię, może najwyżej komuś sprzedam, jakby całkiem spoko opcja. I teraz tak, do tego łuku dodajemy, słuchajcie, Nie.
Co ty właśnie zrobiłeś, stary? Brzmi, że jakby się coś stało strasznego.
To jest odrzut 2, a nie uderzenie 2. Jezu! Ja mam już odrzut na mieczu, dobra! No to się komuś najwyżej podaruję, słuchaj, wbijam się do ciebie, stary, i kupuję to, nie wierzę!
Nieźle.
No nie wie, ej, ale na pewno były komentarze. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach fail, napiszcie, a jeżeli subujecie kanał z dzwonkiem, to ja wam przypnę serce, okej? Umowa stoi, każdy może dostać serce.
Gitara, napiszę.
Wybiorę kilkadziesiąt tysięcy losowych osób, które to dostaną, no nie? Jeżeli napiszecie fail. Ale dobra, ja biorę tą niezniszczalność, żeby on po prostu już miał to zabukowane. Czyli słuchajcie, mamy niezniszczalność 3 u jednego villagera.
Pewnie.
Ej, Aberka!
Mamy naprawę u drugiego. Co jest?
Czy mógłbyś w zamian za taką skromną pomoc z mojej strony mi jedną książkę sypnąć?
No. A którą chcesz? Odrzut 2, niezniszczalność czy naprawę?
Myślę, że mending. Naprawdę, no.
Dobra, masz jedną naprawę. W sumie dobrą robotę zrobić, bo tak to no kurde, ja bym stracił kolejne pół godziny, więc jak dla mnie całkiem spoko.
Dziękuję. Dzięki, mordo, wiem.
Słuchaj, będę potrzebował też twojej pomocy chyba w zdobyciu odrzutu na... Znaczy uderzenia na łuk, tak mi się coś wydaje, bo mamy teraz trochę lipę, stary, no nie?
Uderzenia mówisz.
No bo ja mam tutaj uderzenie 1 na łuku.
Ciężko ci będzie.
Tutaj, słuchajcie, mamy odrzut 2 na książce i ona nie robi teraz w tym momencie absolutnie nic, no bo przecież ja na mieczu już takie rzeczy mam. Słuchajcie, subskrybujcie kanał, teraz kliknijcie w jeden z tych dwóch filmów, żeby widzieć więcej naszych przygód na jednym bloku oraz zapraszam na sklep www.abra.yt, bo są kozackie koszuleczki, bluzy, kubki i oczywiście wiele więcej rzeczy od Aberki. www.abra.yt, trzymajcie się, elo!